Porsche 911 najchętniej wybieranym nowym samochodem. Kosmicznie drogie zakupy na aukcjach w Stuttgarcie i Paryżu. MG świętuje sukces w Polsce, a jeśli masz wolne 2 miliony złotych, to możesz stać się właścicielem praktycznie nowego, limitowanego Nissana Skyline GTR R34. Jest niedziela, godzina 14, a to oznacza, że zaczynamy nasz cotygodniowy przegląd najciekawszych wiadomości ze świata motoryzacji. Tematów jest sporo, dlatego nie przedłużając. Ja jestem Artur, a wy oglądacie Motoradar na kanale Cartoteca. Jedziemy! To jeden z tych samochodów, który sprawia, że serca fanów motoryzacji biją szybciej. Na sprzedaż trafił Nissan Skyline GTR R34 V-Spec 2 Nur w stanie niemal fabrycznym. Model, który przez lata stał się ikoną gier, filmów i wyścigowych legend, jest teraz dostępny dla kolekcjonerów z naprawdę zasobnym portfelem. Ten konkretny egzemplarz to jeden z zaledwie 718 wyprodukowanych, a jego serce to silnik RB26D w specyfikacji wyścigowej, wyposażony w większe turbosprężarki z ceramicznymi łopatkami wirnika. To oznacza większy turbolag, ale także znacznie lepszą wytrzymałość i osiągi. Dodatkowo wersja Nur była dostrajana na słynnym torze Nürburgring, co zapewnia jeszcze lepsze prowadzenie. Niecodzienna jest także jego historia. Auto przejechało zaledwie 362 km i zachowało wszystkie fabryczne elementy, łącznie z folią ochronną we wnętrzu. Do tego dochodzi wyjątkowy lakier Millennium Jade oraz zaawansowany system napędu ATESA ETS. To wszystko sprawia, że cena jest astronomiczna. Japońska firma JDM Expo wystawiła ten egzemplarz za 485 tysięcy dolarów, czyli blisko 2 miliony złotych. I zapewne dla jednych to szaleństwo, a dla innych doskonała inwestycja. Takie egzemplarze już teraz osiągają zawrotne ceny, a z czasem ich wartość może jeszcze wzrosnąć. Jeśli więc ktoś ma wolne 2 miliony złotych, może to być jego bilet do świata najbardziej ekskluzywnych samochodów JDM w historii motoryzacji. A jeżeli wolicie wydać 2 miliony złotych na przykład na nowy samochód, taki jak Ferrari, to radzę szybko ustawić się w kolejce, bo już teraz wiemy, że zamawiając samochody z Maranello na odbiór poczekacie nawet do 2027 roku. Wszystko oczywiście przez ogromne zainteresowanie oraz premierę aż 6 nowych modeli w 2025 roku. W ubiegłym roku Ferrari dostarczyło 13 752 auta, a sprzedaż wzrosła o 70%. Na szczycie listy bestsellerów znalazł się SUV Purosangue i model 12Cilindri. Co warte dodania, firma radzi sobie tak dobrze, że każdy pracownik otrzyma premię w wysokości 14 400 euro. Największe emocje budzi jednak zaplanowana na 9 października premiera pierwszego w historii Ferrari z napędem elektrycznym. Benedetto Vigna, szef marki, zapowiedział, że samo wydarzenie będzie zupełnie inne niż dotychczasowe. Auto, prawdopodobnie mniejszy SUV lub Gran Turismo, ma pełnić rolę czegoś na wzór bardziej codziennego Ferrari. Oprócz elektrycznej nowości na rynek trafi również 12Cilindri Spider, torowa wersja 296 VS, nowa generacja SF90, następca Romy oraz tajemniczy model SP4 serii Icona, hołd dla legendarnego Ferrari F40. Czy elektryczne Ferrari okaże się sukcesem, czy też wywoła burzę wśród fanów marki? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Na brak zainteresowania nie może też narzekać MG. Brytyjska marka z chińskim zapleczem właścicielskim może śmiało ogłosić sukces na polskim rynku. Styczeń zaskoczył wszystkich, ponieważ okazał się być najmocniejszym miesiącem dla chińskich producentów. Zarejestrowano wówczas 2083 nowe samochody z Chin, co stanowi 4,7% udziału w rynku, a samo MG wykręciło liczbę 985 egzemplarzy, z czego niemal 2/3, bo 644 to tylko jeden model, czyli mg HS, aktualnie największy SUV dostępny w gamie tego producenta. Na drugim miejscu na tej nietypowej liście znalazło się jaecoo 7 z wynikiem 328 samochodów, czyli praktycznie o połowę mniej niż wspomniane MG. Koncern SAIC nie zatrzymuje się i już dostaliśmy kolejne nowości, a mianowicie modele MG3 i nowego ZS-a w odmianach czysto spalinowych. Pod maską obu modeli znajdą się wolnosące silniki 1.5 o mocy 115 koni mechanicznych, które mają zapewnić spalanie na poziomie około 6 litrów na 100 km. I wiem, o co zapytacie w komentarzach. Na chwilę obecną nie ma informacji oficjalnych o fabrycznych instalacjach LPG, a szkoda, bo konstrukcyjnie ten silnik bez problemu przyjmie podtlenek gazotu. Ceny zaczynają się od 70 tysięcy złotych za podstawowe MG3. Oficjalnych cen za ZS-a jeszcze nie znamy, ale prawdopodobnie kupicie go już za nieco ponad 80 tysięcy złotych. Volkswagen nie czeka i idzie na podbój rynku małych i tanich samochodów elektrycznych. Poznajcie ID.1, czyli kompaktowy, budżetowy elektryk, który ma stanowić konkurencję dla nadchodzącego Renault Twingo. Niemiecki producent podkreśla, że wersja produkcyjna nie będzie znacząco się różniła od zaprezentowanego prototypu. Inspiracją dla Volkswagena mogło być podejście Renault, które w swoich elektrycznych modelach nawiązało do kultowych samochodów z przeszłości. ID.1 ma w sobie ducha klasycznych Golfów i Polo, a także elementy designu konceptu ID Life z 2021 roku. Samochód powstanie na platformie MEB Entry, a jego długość ma wynosić około od 3,6 do 3,8 metra. Napęd trafi na przednią oś, a bateria o pojemności około 40 kWh zapewni przyzwoity zasięg. Oficjalna premiera prototypu odbędzie się w marcu, natomiast w wersji produkcyjnej możemy spodziewać się pod koniec 2026 lub na początku 2027 roku. I tu jest swego rodzaju problem, bo sytuacja na rynku samochodów elektrycznych, zwłaszcza w Europie, zmienia się nam jak w kalejdoskopie i takie odwlekanie premiery samochodu, który przede wszystkim miałby podciągnąć sprzedaż tego typu napędu, może okazać się spóźnione. Bo za chwilę może się okazać, że unijne plany dotyczące pełnej elektryfikacji branży runą, a Volkswagen zostanie z pulą samochodów, które ze względu na swoje ograniczenia nie będą w centrum pożądania klientów. Za to żadnych ograniczeń poza tymi narzuconymi przez FIA nie ma Aston Martin, który pokazał właśnie swoją maszynę do startu w nadchodzącym sezonie World Endurance Championship w kategorii hypercarów. Valkyrie AMR LMH wyróżnia się na tle konkurencji. To jedyny samochód w stawce z wolno ssącym silnikiem V12 o mocy 680 koni mechanicznych i bez układu hybrydowego wspomagania. Czy unikalna konstrukcja okaże się atutem, czy może przeszkodą? O tym przekonamy się już 28 lutego podczas wyścigu w Katarze. W całym sezonie WEC zobaczymy dwa egzemplarze w zielonych barwach, za kierownicą których usiądą m.in. Marco Sorensen i Henry Tincknell. W serii IMSA pojedzie natomiast jedno auto w kolorze Thor Blue prowadzone przez Rossa Gunna i Romana De Angelisa. Aston Martin liczy na sukces. Programem zarządza doświadczony zespół Heart of Racing, a cały projekt nazywa się Aston Martin Thor Team. Jak widzicie sami, Brytyjczycy mocno polubili się z mitologią nordycką. Czy ten projekt wyścigowy okaże się sukcesem, czy raczej bliżej mu chwilowego romansu bez szans na dłuższy związek, jak ten w przypadku Lamborghini, którego już w stawce LMH nie zobaczymy? Dajcie znać w komentarzach. Co jakiś czas w Motoradarze mam dla Was kącik staroci. Drogich staroci. Bardzo drogich staroci. Chodzi oczywiście o aukcje samochodowe, a takie ostatnio miały miejsce w Stuttgarcie i Paryżu i nie obyło się bez rekordowych sprzedaży. Zaczniemy sobie od Paryża i legendarnego Ferrari 250 LM, które triumfowało w 24-godzinnym wyścigu Le Mans w 1965 roku i które na wspomnianej aukcji zostało sprzedane za imponującą kwotę niespełna 39 milionów euro, ustanawiając nowy rekord dla tego modelu. Ten wyjątkowy egzemplarz prowadzony przez Madsena Gregoriego i Jochena Rindta dla zespołu North American Racing Team zapewnił Ferrari szóste z rzędu zwycięstwo w Le Mans. Było to też ostatnie zwycięstwo tej marki w tym kultowym wyścigu aż do ostatniego triumfu modelu 499P w 2023 roku. Od 1970 roku samochód był eksponowany w Muzeum Indianapolis Motor Speedway w USA. Tożsamość nowego właściciela pozostaje nieznana, ale warto dodać, że wyprodukowano jedynie 32 egzemplarze modelu 250 LM, co czyni go prawdziwym rarytasem dla kolekcjonerów. Choć kwota 35 milionów euro jest imponująca, nie jest to najwyższa suma zapłacona za Ferrari. W listopadzie ubiegłego roku model 330 LM 250 GTO z 1962 roku został sprzedany w Nowym Jorku za kwotę 52 milionów dolarów. Takie wydarzenia podkreślają nie tylko wartość historyczną i kolekcjonerską klasycznych modeli Ferrari, ale także ich nieustającą popularność wśród entuzjastów motoryzacji na całym świecie. Ale nie tylko Ferrari może świętować kolejny sukces, jeśli chodzi o rekordy na aukcjach, bo powody do dumy może mieć również Mercedes. Kilka dni wcześniej jeden z najcenniejszych samochodów w historii motoryzacji zmienił właściciela. Na aukcji RM Sotheby's w Stuttgarcie legendarny Mercedes W196R Streamliner został wylicytowany za zawrotną sumę 51 155 tysięcy euro. To równowartość prawie 216 milionów złotych. Model W196R to bolid, którym w latach 50. ścigały się legendy Formuły 1, w tym Juan Manuel Fangio i Stirling Moss. Maszyna ta odegrała kluczową rolę w zdobyciu przez Mercedesa Mistrzostw Świata w 1954 i w 1955 roku. Wyposażony w ośmiocylindrowy silnik o mocy ponad 355 koni mechanicznych i aerodynamiczną karoserię osiągał prędkość do 300 km na godzinę. Sprzedany egzemplarz numer 0954 przez niemal 60 lat znajdował się, tak jak wspomniane wcześniej Ferrari, w zbiorach Indianapolis Motor Speedway Museum. Teraz trafił do nowego właściciela, a jego cena czyni go najdroższym bolidem Grand Prix sprzedanym na aukcji. Ale rekord wszechczasów wciąż należy do innego Mercedesa, modelu 300 SLR, który w 2022 roku osiągnął kwotę 135 milionów euro. A skoro już przy temacie pieniędzy jesteśmy, choć te, jak wiadomo, lubią ciszę, to na koniec mam dla Was ciekawostkę. Czy wiecie, że Porsche 911 zostało najczęściej wybieranym nowym samochodem? I jeśli już złapałem Waszą uwagę, to przyznam od razu, że nie jest to żaden clickbait, bo krajem, w którym Porsche 911 króluje w rankingu sprzedaży nowych samochodów, jest Andora. I to doskonale wyjaśnia fakt, dlaczego tak drogie i nietypowe samochody rządzą wśród nabywców. W całej Andorze mieszka nieco ponad 80 tysięcy osób, ale tylko niewielka część ma faktycznie lokalne obywatelstwo. To właśnie sprawia, że sprzedaż nowych samochodów na tym rynku jest bardzo specyficzna. Numer 1, czyli wspomnianą 911, wybrało raptem 83 osoby. GR Yarisa zajmującego drugie miejsce 47 osób. Trzecie miejsce należy do Cayenne, które trafiło do 46 osób. W Andorze obowiązują niższe stawki podatku VAT oraz akcyzy na pojazdy luksusowe w porównaniu z innymi krajami europejskimi. Dzięki temu zakup takich samochodów jest tam znacznie bardziej opłacalny. Dodatkowo procedury rejestracyjne są uproszczone, co przyciąga zarówno mieszkańców, jak i obywateli innych państw. Warto jednak zwrócić uwagę na potencjalne komplikacje prawne związane z rejestracją pojazdów w Andorze.
przez osoby nie będące jej rezydentami. W niektórych krajach europejskich obowiązują przepisy wymagające, aby pojazdy były zarejestrowane w kraju stałego zamieszkania właściciela. Dlatego przed podjęciem decyzji o zakupie i rejestracji samochodu w Andorze warto dokładnie zapoznać się z obowiązującymi przepisami w swoim kraju, aby uniknąć ewentualnych problemów prawnych. Podsumowując, Andora staje się atrakcyjnym miejscem dla entuzjastów luksusowych samochodów, jednak przed podjęciem decyzji o zakupie warto dokładnie przeanalizować obowiązujące przepisy, aby uniknąć potencjalnych komplikacji prawnych. Jak pewien słynny youtuber. I to już wszystkie tematy, jakie miałem dla Was w tym odcinku. Jeśli spodobał Wam się ten film, to tradycyjnie już zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także dyskusji w komentarzach, bo to bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. Warto też, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, kliknąć w przycisk subskrybuj, a wtedy na pewno nie przegapicie kolejnych materiałów, jakie dla Was szykujemy. I to tyle ode mnie na dziś. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Widzimy się tradycyjnie w każdą niedzielę o godzinie 14 z porcją najciekawszych wiadomości, nowinek i ciekawostek ze świata motoryzacji. A póki co, trzymajcie się ciepło. Cześć!